Co zrobić, ażeby z takiej trawy uzyskać taką grządkę? Stworzenie grządek pod zasiewy należy zacząć już teraz jesienią. Z tego to powodu, że jeżeli z takiej yy, grządki, z takiego miejsca, gdzie jest trawa, chcemy uzyskać żyzną w miarę glebę, należy tą ziemię przygotować, ażeby na wiosnę ewentualne zasiewy, które tutaj będą miały yy, rosnąć, po prostu miały już warunki do dobrego wzrostu. Ja tu sobie mniej więcej oznaczyłem teren, który będę chciał takimi kijkami. Oczywiście jest to tylko grządka i nie będziemy tu tego mierzyć, ale mniej więcej tam, gdzie chcemy to robić, to należy to sobie oznaczyć. I pierwsze co, no to zdejmiemy tą wierzchnią trawę. Nie za głęboko, bo pod spodem trzeba będzie jeszcze przekopać po prostu ziemię. Pierwszy etap, czyli zdjęcie darni, skończony. Teraz należy to przekopać. Jeżeli macie, a powinniście mieć, bo to tylko to ma wtedy sens, należy to użyźnić. Ja tu mam przede wszystkim troszkę obornika i mam tutaj również kompostownik. Przy przekopywaniu takiego ogródka metoda troszkę bardziej czasochłonna, ale bardziej jakby dokładna. Po prostu przekopujemy jeden rządek, tworząc taki mały dołek, do którego wprowadzamy bądź to właśnie kompost, który tutaj mam. Trochę on nie przerobił, ale do wiosny to się wszystko ładnie przerobi. Obornik. No i teraz taki rządek po prostu tak jakby zasypujemy. Czyli znowu tworząc kolejny obok dołek. Z tego dołka wsypujemy ziemię jakby do tamtego poprzedniego. I tak skopany ogródek, zasilony składniki mineralne z kompostownika, z obornika, zostawiamy do wiosny. Nie rozwalajmy tych grubych bryłek. Rozgrabiać będziemy to na wiosnę, gdyż wówczas nie będę tego przekopywał ponownie, tylko już właśnie dobrze to rozgrabię, bo gdybym to przekopał jeszcze raz, no to mógłbym jeszcze ewentualnie odkryć te składniki, które się jeszcze by do wiosny może nie zdążyły za bardzo do końca rozłożyć.